Kolejna uchwała w trybie jednego czytania. Proszę Państwa, według druku numer tysiąc siedemset siedemdziesiąt przypominam, że minął termin zgłaszania autopoprawek, a poprawki do czasu zakończenia dyskusji nad projektem należy do przewodniczącego zgłaszać. Druk dotyczy nadania imienia samorządowemu przedszkolu numer sześćdziesiąt trzy w Krakowie, ulica Zagościniec jeden, projekt prezydenta miasta Krakowa, druk numer tysiąc siedemset siedemdziesiąt, tryb jednego czytania. Referuje pan dyrektor, zapraszam.
Dariusz Domajewski, zastępca dyrektora Anny Korfel-Jasińskiej. <clears throat> Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w wyniku konkursu, w którym mogli brać udział pracownicy przedszkola i rodzice dzieci, wybrano propozycję imienia Wesołe Skrzaty dla samorządowego przedszkola numer sześćdziesiąt trzy w Krakowie. <clears throat> Wniosek o nadanie imienia został pozytywnie zaopiniowany przez Radę Dzielnicy siedemnastej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. W tej sprawie, proszę Państwa, wyraziła swoją opinię Komisja Edukacji. Jednogłośnie dwunastoma głosami za poparła tą projekt uchwały. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych nie widzę. Otwieram zatem dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby w tym punkcie zabrać głos? Nie widzę. Widzę, że pani przewodnicząca Patena też kiwa głową przecząco, więc rozumiem, że wyraziła swoją opinię na komisji. Zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp jeden punkt sześć Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek. Będziemy głosowali tę uchwałę w, w bloku głosowań.